Potrzebujemy teraz naszych przyjaciół z widocznymi zmarszczkami i luźną skórą, im bardziej widoczne, tym lepiej, ponieważ nasz magiczny eliksir przeciwzmarszczkowy natychmiast to zmieni. Wystarczy jedno nałożenie, aby zobaczyć, jak zmarszczki cudownie znikają. Użyj go dwa razy, a twoja skóra będzie jak nowa. Ten produkt jest owocem ponad 20 lat badań w czołowych laboratoriach w Tokio, stworzony specjalnie do zwalczania uporczywych zmarszczek. Naszą tajną bronią są składniki przeciwzmarszczkowe o wysokiej czystości. Masz worki pod oczami? Wystarczy jedno delikatne nałożenie. Worki są duże i obwisłe. Najlepiej stosować na noc. Ale uwaga, użycie w ciągu dnia może być zbyt intensywne. Niezależnie od tego, czy masz 30, 40 czy 50 lat, teraz jest najlepszy czas, aby odzyskać młodzieńczą skórę. Oferta ograniczona czasowo, cena niższa niż koszt posiłku, a dodatkowo możesz otrzymać posiłek gratis. Szczególnie polecany dla kobiet z głębokimi workami pod oczami i wieloma zmarszczkami. Nie czekaj, aż zmarszczki pokryją całą twarz, aby żałować. Zgodnie z moją radą, używaj go dwa razy dziennie, rano i wieczorem, a już po 3 dniach zobaczysz, jak wszystkie zmarszczki znikają. Uwaga, przyjaciele powyżej 30. Niezależnie od tego, czy chodzi o worki pod oczami, zmarszczki na czole, kurze łapki czy zmarszczki wokół ust, ten eliksir sprawi, że znów poczujesz się jak dwudziestolatek. Nie musisz czekać miesięcy, aby zobaczyć zdumiewające zmiany. Wypróbuj to, a jeśli nie będziesz zadowolony, obiecujemy pełny zwrot pieniędzy. To nie jest reklama, to prawdziwa rewolucja w pielęgnacji skóry. Zamów teraz i doświadcz jego magii.